Dzisiaj, jak widzicie, u mnie troszeczkę zmian zaszło. Zakupiłem sobie takie dwa tutaj domki. Mam dużo tutaj miejsca teraz dookoła, jak widzicie. I co my tutaj mamy? Kupiłem bufka, ale sprzedałem go. Sprzedałem bufka, bo dzisiaj rozpoczynamy nowy projekt. Jak widzicie, jeszcze kabiczek stoi, czeka, ale dzisiaj nie na niego pora. Dzisiaj pora na... Zrobimy dzisiaj sobie klocka, jest to 1.6, może to nie jest 90, ale po prostu klocek mi się bardzo podoba, jeśli chodzi tak. Dzisiaj do niego damy full up i może lampki wlecą. Szczerze to jeszcze nawet nie wiem, jakie chcę dać lampki, dlatego podlecimy jeszcze na podgląd. I zapraszam do oglądania, zostawcie subika, łapkę w górę, jeśli jesteście nowi. I zróbcie, żeby czerwony przycisk zamienił się w szary, tam pod spodem. Jest klocek nasz, dzisiaj go robimy na full upie i dorzucamy mu lampki, więc na luzie. Dobra, są tunerzy jacyś? Tunerzy. Yellowstone, dobra. Lecimy sobie do LV teraz. Myślę, że zrobię w sumie krótkie cięcie, albo nie. Nie robię krótkiego cięcia, pogadam trochę, żeby nie było, żeby ten odcinek nie był za krótki. No, pewnie się spytacie, czemu akurat klocka? Bo po prostu zarąbiście lata bokiem. <laughs> U Maćka widziałem na tym. Jeśli nie wiecie, o kim mowa, to macie ten, wpiszcie sobie maciek2010.pl i może dołączę do jego org, jak będzie na serwie, to się spytam. To tyle w sumie, nie wiem, z nowości. Jak widzicie, mam przy sobie 311k. Wbiłem sobie kuriera level trójkę, więc strasznie dużo u mnie nowości przez ten tydzień. A co do grafiku, to teraz nie wiem w sumie, czy co niedzielę będą się pojawiać odcinki. Myślę, że tak, nie wiem, randomowo, ale bardziej tak w weekendy, nie? I w tą niedzielę. Ale jak coś wstawię, nie wiem, podczas tygodnia, no to po prostu wstawię coś podczas tygodnia, nie? A jak nie będzie nic podczas tygodnia, no to po prostu w niedzielę wleci, tak 14, 18. Także no. I wbijajcie też tam na forum, macie w opisie wszystko. I co? Możecie wysyłać też donejciki, oczywiście nie zmuszam was, ale będę dawał też na początek odcinka donaty, także nie zapomnijcie rimek2010.pl. I co? My już sobie tutaj dojeżdżamy. To jest chyba ten tuner, gdzie jest Yellowstone. Ha, ta, chyba ta. Dobra. I on wie, że już mam, bo po prostu muta mam, nie? I on wie, że mam full tego. O, jest Yellowstone'ik. Witam, witam. Nic nie napiszę, bo mam muta. Nic nie... Czekajcie, ja ZW szybko napiszę do tego. Do kolegi. Dobra, już napisałem do kolegi, żeby powiedział i zaraz już tutaj napiszę i zakładamy sobie full upika do klocka. Jeszcze dzisiaj lampki wlecą i jak jeszcze starczy kaski, to może jakieś LPG czy coś. Dobra, lecimy.
Tylko niech kolega do niego napisze. No i w ogóle co tam u was? Piszcie coś. I na końcu będą wyniki konkursu. Na końcu będą wyniki konkursu. Konkursu, przepraszam. <laughs> No, także czekajcie do końca, wylosujemy sobie. Czekajcie, on napisał czy co? No czekajcie. Dobra, już mamy full upika. Jest full up, 142k. Dzięki. Daj kasę, 236, damy mu stówkę, proszę bardzo. Dobra, i teraz załączamy upy. Uważajcie, załączamy upy. Kurde, nie wiem po co ręczny załączyłem. Dzisiaj to będzie taki spontaniczny w sumie odcinek. Ustaw łatwość skrętu, wysokość zawieszenia minus, gleba, ale fajnie kloc siedzi. Dobra, na wszystkie koła, piątka. Mamy jeszcze 168 koła, to na luzie nam starczy. I uwaga, jak to leci. Zarąbiście lata. Zarąbiście. Ja to właśnie pod bardziej drifty biorę, a teraz 4x4 załączyłem. Dobra, to co? Polecimy sobie szybko RGB zmienić, jeszcze sobie zobaczę jakie ten. Czekajcie, cięcie szybkie. Dobra, mam już RGB. Lecimy sobie, szybko go przemalować. Zamontujemy lampki. Robię go na takich jakby złocistych, gdzie są komponenty, są tu w ogóle komponenty, tam są komponenty, dobra. Chyba go zrobię na złocistych, bo jeszcze nie wiem w sumie. To jest wulkanizacja, kurde, gdzie są komponenty? Tu są komponenty, dobra. No i to też będzie bardziej tak pod doniczkę, nie? Ale upiki, bo będę tym jeździł, dlatego. Dobra. I też go 2-2 mogę zrobić w sumie. Dobra, lecimy. Zmień kolor lamp od 150, dobra. Co ja tutaj chcę dać, bo zapomniałem w sumie. Orzechowy, nie orzechowy, cargo. Ja bym cargo do tego dał. Ja chcę chyba cargo tu zamontować. Chyba cargo, nie wiem. Czekajcie, teraz to jest troszkę sporo kasy i nie chcę tutaj żadnego faila zrobić. Kurde, jaki to będzie do tego pasował. I lecimy sobie tak. Cargo, ale boli, dobra. Dobra, zostało nam 17 koła, to w sumie licznik też by siedział w sumie? Nie, dobra, licznik jednak zmienimy i lecimy z licznikiem. I zostało nam tylko 3 i 3K i 500 PLN-ów. Ale boli w oczy jednak. <laughs> Ale dobra, szybko lakiernia. Są cargo. Dobra, RGB mam zapisane tutaj. Wklepię je sobie szybko i widzimy się. O kurde, widzowie, bo ja teraz tak zobaczyłem, że na kolor felg mi nie starczy. Brakuje mi jeszcze 3K dosłownie, 3K. Kurde, lipa teraz, bo już sobie zrobiłem, jak widzicie, RGB. Ale nie starczy mi na tego. Na razie sobie tylko ranty w sumie zrobię i ten. I widzimy się, jak już po prostu zarobię na te fele, bo chcę, żebyście zobaczyli ten projekcik tak, wiecie, full, nie? I pyk. Dobra, zmienione.
I teraz wam pokażę efekt końcowy. No także tak się prezentuje autko w finalnej wersji i co? Myślę, że się spodoba wam. Możecie ocenić od 1 do 10. Co i tyle. Dzięki za oglądanie i zostawcie suba, łapkę w górę. Pozdrawiam Maćka, pozdro ekipę z DMA i pozdro kto mi sprzedał tego bufka i te domki. I co, dzięki za oglądanie, siema.